Na dzisiaj planowałam odcinek z Olcią, opening, ale niestety wczoraj miała malutkie, tutaj bliskie zderzenie z podłogą, także nie wygląda zbyt korzystnie, ale jak chcecie, żebym w kolejnym odcinku właśnie była z moją córką Olcią, kto jeszcze jej nie zna, to ją pozna, to zostawiajcie łapki w górę, ja wam przypominam, żebyście subskrybowali mój kanał, a w dzisiejszym odcinku robimy sobie polowanie. Jak widzicie, mam tutaj pierwszego Star Dropa i już tutaj sobie tym zaczniemy. Mamy Epika. I mam nadzieję, o, <laughs> o, czy to będzie jakaś przepowiednia, mamy Gasa płaczącego, mam nadzieję, że tak się nie stanie. W sklepie jest w ogóle dużo nowości, ja dawno nie wchodziłam w Brawla, mamy nową odznakę za darmo, także ja szybko sobie zobaczę, co tutaj jest. I mamy takie oferty, oj, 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 za darmo tutaj mamy e, kredyty, a w dzisiejszym odcinku, tak jak wam powiedziałam, bo się zastanawiacie pewnie, jak ja tu będę robić opening, jak tutaj nic w sklepie takiego nie ma, ale ja jeszcze w ogóle nie widziałam nowego karnetu i w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie, kupimy sobie chyba w ogóle, ja rzadko kupuję na moim koncie cały karnet, to jest właśnie ten odcinek, gdzie kupimy sobie cały karnet zadymiarski, ale właśnie na moim koncie. Ja nie lubię takich ciemnych, mrocznych skinów, a ten mi się w ogóle podoba. A to jest Buzz! Wiedziałam, że kogoś mi ją przypomina. Ja myślałam, że to jest nowy zadymiarz, a to jest skin do Buzza. I w takim razie ja muszę go mieć. Pokażę wam jeszcze, ilu mam zadymiarzy. Mam pięćdziesiąt osiem i mam nadzieję, że właśnie w dzisiejszym odcinku uda mi się odblokować jakiegoś nowego zadymiarza, którego nie mam. Teraz jest... E, czekajcie. Który tutaj był nowy? Tutaj... I napiszcie mi w komentarzu, który zadymiarz jest naj, najnowszy, bo ja... Aha! Ta Melody. Melody, ta babeczka, także fajnie by było, jakby to ją właśnie udało mi się w dzisiejszym odcinku. I ona jest nowa, czy to jest po prostu skin? Nie, ona jest chyba nowa, także trzymajcie za mnie kciuki. Mam nadzieję, że uda mi się ją odblokować. Ja już tutaj wchodzę, gemów nie ma, także wszystko kupuję i widzimy się za chwilkę na openingu. Kupiłam już sobie karnet zadymiarski i kupiłam sobie tutaj plus, także będę miała więcej gemów. W ogóle może najpierw sobie tutaj otworzymy i dopiero później ja przejdę do y, kupowania tych kolejnych stopni. Najpierw sobie pootwierajmy tutaj te rzeczy, które są pewne. Ja w ogóle czasami, właśnie tak tutaj... Ej, myślałam w ogóle, że tutaj ten... E, coś już dostałam, a przecież to w ogóle były kredyty. Dobra, mamy kredyty i mamy sobie Mandy, dajemy Mandy i bierzemy do Mandy. Mandy mi się chyba najbardziej tutaj podoba z tych zadymiarzy. Właśnie ja tam zapomniałam o, o tym, że mam plus i mogę sobie dwa razy zbierać, także po dzisiejszym odcinku czuję, że będzie dużo monet. Dobra, nie, bo to by było niefajne by było, jakbym w sensie, jakbym na początku otwierała, na, sam, na samym końcu zostawiła star dropy. I robimy tak, idziemy sobie teraz równo. Także mamy pierwszego bardzo rzadkiego. Mam nadzieję, że kolejny odcinek już będzie z Olcią, bo ona bardzo chciała ze mną nagrać. A czuję, że ona może mi też przynieść szczęście. A niestety no wydarzyło, co się wydarzyło i stwierdziłam, że nie, no nie może być taka, ma pół twarzy zdartej. Także no nie wygląda. Dzień dobry!
Nowy skinek. Ej, to jest bardzo fajny skinek, nawet nie wiem, czy mi się bardziej nie podoba niż oryginał. Robimy sobie licznik, ile będę miała, albo nie, w dzisiejszym odcinku nie robimy. Po prostu chcemy wydropić jakiegoś fajnego, nowego zadymiarza na moim koncie, także trzymajcie za mnie kciuki, mam nadzieję, że to się uda. I e, ciekawa też jestem, bo właśnie kiedyś kupowałam cały karnet na zerowym koncie, znaczy tam chyba paru zadymiarzy było. Tak szczerze mi bardzo źle poszło. I jestem właśnie ciekawa, jak to będzie na moim koncie, jak ja już no mam tych zadymiarzy nawet bardzo dużo. Także ciekawa jestem, jak to po prostu będzie u mnie na takim już koncie, gdzie już tych zadymiarzy jest. No na razie mamy jednego skinka, także dobrze, bo kiedyś chyba mi dwie rzeczy tylko poleciały z całego karnetu, a tutaj dopiero zaczynamy, jesteśmy na jedenastym poziomie. Tutaj mamy bardzo rzadkie i tam chyba z epikami poleciały, to także wydaje mi się, że to mi się poszczęściło. Tutaj łapka w górę, także drugi raz wam przypominam, żebyście zostawili łapkę w górę. Ta emotka chyba jest specjalnie dla, dla osób, które nagrywają na YouTubie, żeby przypominały sobie o łapce w górze. I tutaj już kończymy szesnaście stopni i z szesnastu stopni będzie coś? Nie, dobra, bardzo rzadki. Oby tylko były, nie były cały czas zielone i niebieskie, tylko właśnie epiki jakieś mityczne, bo jak będzie zielone i niebieskie, to już pewne, że niestety będzie słabo. Także ja teraz idę kupić tutaj cały karnet zadymiarski, a wy trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że na koniec odcinka nie będę smutna. Brakło mi klejnotów tutaj na ostatni stopień, czyli na tego skina. Ja w ogóle muszę go przetestować po tym odcinku, więc tutaj już wracam na sam początek. Oczywiście tutaj z tego karnetu będę miała w trakcie gemy i lecimy. Jest jeden skinek już. Ten skin w ogóle jest fajny i w ogóle tutaj też mogę wam zapowiedzieć, wiem, że ten odcinek w ogóle miał wpaść dużo wcześniej, wiem, że ten karnet już ma trochę i że trochę jest ten odcinek nieaktualny, ale ja w dzisiejszym odcinku po prostu chcę wydropić coś nowego, a z karnetu no najłatwiej, bo jest najwięcej tych star dropów, mimo tego, że on kosztuje bardzo dużo, to mam nadzieję, że tutaj coś mi właśnie wyleci, że będę miała szczęście, bo tak to teraz, yy, no mogłabym zagrać w sumie mecz, ale wtedy będę miała trzy star dropy, a tak to tutaj w tym karnecie jest dużo tych star dropów. Ale właśnie też tutaj chciałam też wam powiedzieć, że teraz postaram się nagrywać częściej odcinki, żeby one były bardziej na bieżąco, a nie, że karnet wyszedł już no ponad tydzień temu, a ja dopiero dodaję odcinek. Także mam nadzieję, że mi się to uda, bo z dwójką dzieci to wiecie, jest ciężko. Także trzymajcie za mnie kciuki i ja tutaj w ogóle gadu gadu, a tu nic nie leci i same niebieskie i wydaje mi się, że ja chyba tutaj, kogo by sobie tutaj za darmo lub tysiąc kredytów. I co bierzemy? Dobra, gościa, same kobietki to bierzemy tego, na pewno bierzemy. Bierzemy go, bierzemy go. Dobra, mamy sama. Kredyciki, dziękujemy za kredyciki. Błyskotki. Dobra, i tutaj mm, mieliśmy... E, dobra, Mandy mamy. Co to jest za zadymiarz ten dinozaur? Ja go pierwszy raz widzę w ogóle. Kto to jest? Biorę go, podoba mi się. Jakiś dog. Jak to się w ogóle wypowiada? Dajcie znać w komentarzu, jakie byście chcieli zobaczyć odcinki na moim kanale. Na pewno tutaj byście chcieli opening z Olcią, bo to wiem, ale zobaczymy też po łapkach w górze, czy wszyscy chcą opening z Olcią. Także kolejny odcinek postaram się, mam nadzieję, że już jej przejdzie. Jak nie, to, to za dwa odcinki. Jeszcze mam zaległy odcinek właśnie z gemami, co osiemset gemów muszę wydać, także to też muszę nadrobić. Ale dajcie znać w komentarzu, jaki byście chcieli. W ogóle tam był epic. Nie dość, że mi się nie ulepsza, jak mi się już coś ulepszy, no chociaż no z epika ciężko coś. To jest, dobra, epicki, dajcie jakiegoś skina. Nie, dobra. I nie wiem, co, co mówiłam, aż się wybiłam z rytmu. Dajcie znać właśnie w komentarzu, jakie byście chcieli zobaczyć odcinki, także może coś z waszych pomysłów nagram. A też kiedyś nagrywałam, nie wiem czy pamiętacie, dawno, dawno temu, na Instagramie dawałam zadania, żebyście mi dawali, więc może też sobie taki odcinek nagramy, także jak ktoś chce brać udział w takim odcinku, to zapraszam was na mojego Instagrama. Pod spodem wam w opisie zostawię link do mojego Instagrama. Dobra, gemiki już są uzbierane tutaj na ostatni poziom. Na razie nie jestem zadowolona, bo na razie tak szczerze to te star dropy to niebieskie, niebieskie. Czekajcie, ja tym kolorem chyba w tle takim niebieskim przyciągam ten niebieski, tak mi się wydaje. Chociaż nie, no chyba więcej zielonych, to jeszcze gorzej. Dobra, teraz coś będzie, patrzcie się. Nie. Ej, wiem. Jak się otworzy pewnie dru... Ja zawsze otwieram... Nie, ja tą ręką, tą trzymam, tą otwieram. Którą ja? Ja lewą ręką, to po prostu ja muszę prawą ręką otworzyć. Lewa jest może jakaś pechowa, tak mi się wydaje. Dobra, to w takim razie otwieram teraz yy, tą ręką. I epic i będzie skin. Nie, no, dobra. Jednak to nic nie działa. Kiedyś tak robiłam, że otwierałam różnymi częściami ciała, ale to chyba po prostu nic nie daje. Po prostu trzeba mieć szczęście, albo się ma szczęście, albo się nie ma szczęścia. O, jeszcze jest taki tutaj czerwony. O, tererery. Ej, tak szczerze, mi się chyba bardziej ten ciemny podoba. Ten mi się podoba. Czyli w dzisiejszym odcinku już mamy dwa skiny, do Baza i do Bus. Ej, w ogóle to się Bas wypowiada, zawsze na to mówiłam Bas. Ale może Bus albo Bus. Ja już jestem na końcówce? O, do dzieła! Zacz, nazbieraliśmy tutaj sobie kredyciki. Na sam koniec teraz mamy tą babeczkę, czyli teraz co nam zostały, Maisie mamy. I mamy tutaj ostatniego legendarnego Stardropa, więc jak tu nie będzie nowego zadymiarza, to będzie mi bardzo przykro, bo znowu ten karnet tutaj, no myślałam, że na moim koncie pójdzie lepiej. Chciałam sprawdzić, czy wszystko odblokowałam na pewno. Wszystko odblokowałam. Więc idziemy teraz na sam koniec, kupujemy sobie ostatni tutaj. Mamy nowego skinka. Ten skin mi się chyba nawet bardziej podoba niż ten czerwony, chociaż ten czerwony też jest taki bardziej, no, bóstwo, tytuł gracza. I tutaj teraz będę sobie wbijała star dropy, bo to jest pierwszy raz, gdzie o, z, z cały karnet wbiłam na moim koncie, więc tutaj czekajcie na opening, ja tutaj będę wbijała te star dropy i tutaj sobie otworzymy razem z Olcią. O, tak zrobimy. I ostatni legendarny star drop. Pierwszy w ogóle legendarny star drop w dzisiejszym odcinku. Liczyłam na troszkę więcej, więcej, aż się przejęzyczyłam. Ale mamy nowego zadymiarza? Tak, nowy zadymiarz, Cordelius. Cordelius to jest z grzybkami jakimiś takimi. Ja go nie znam, to jest w ogóle grzybek chyba. Dajcie znać w komentarzu, czy jest fajny, czy mogło być jednak lepiej. A ja się z wami już żegnam, zapraszam was tutaj na pozostałe moje odcinki i na razie, pa pa!